Dawid Dekarz, no cóż, bez dwóch zdań. A, bo absolutny bohater tego meczu. Dawid, czy ty czujesz się tym bohaterem?
Absolutnie się nie czuję bohaterem. Bardzo dziękuję, że trener dał mi szansę, którą mam nadzieję, że chyba według jego oczach dobrze wykorzystałem. E, Zagrała bardzo dobrze cała drużyna. To nie można powiedzieć, że jeden zawodnik wygrał mecz, tylko wygraliśmy drużynowo.
Co zadecydowało o tym zwycięstwie? Jak to z twojej perspektywy bramkarza wyglądało?
Zacydo- zad- zadecydowało? Na pewno to, że dobrze przygotowaliśmy się do tego meczu. E, skutecznie graliśmy w ataku, mądrze w obronie. Wyko- nie robiliśmy głupich strat, mało błędów chyba. Nie wiem, czy tam dużo mieliśmy błędów. No i udało się, no, wygraliśmy.
Trener wspominał, że mieliście przeciwnika bardzo dobrze rozpracowanego, oglądaliście zapis wideo meczu, to też przyczyniło się do tego sukcesu?
Tak, oczywiście. Zawsze przed meczem trzeba zobaczyć, co drużyna, a szczególnie ze Superligi, oni mają pewne zagrywki, które grają regularnie. To nie są takie, że wymyślone, że chcę teraz rzucić czy coś. Pewne są ustalone zagrywki i oni to wykorzystują. I my dzisiaj to rozpracowaliśmy ich.
Dawid, w tej edycji Pucharu Polski wyeliminowaliście już M M T S Kwidzyn, teraz Grupa Azoty Tarnów, a więc dwa zespoły z Superligi. Czy to tym sposobem wysyłacie jasny sygnał w Polskę, że siódemka Miedź Legnica jest gotowa do gry na najwyższym szczeblu rozgrywkowym?
No ciężko mi teraz to powiedzieć. No, na pewno potrafimy się postawić z drużyną ze Superligi. Dalej i tak musimy ciężko pracować, bo w sobotę już mamy mecz z Ostrowem, też bardzo ciężki na wyjeździe. Zobaczymy. Najpierw trzeba rozegrać mecze ligowe. Zobaczymy, na którym miejscu skończymy i zobaczymy, co dalej.
Kogo chciałbyś wylosować w ćwierćfinale? Twój typ?
Lubin.
To chyba podobnie jak większość kibiców. Dzięki, Dawid, i gratulacje.